Dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić miniaturkę w darmowym programie przeglądarkowym, czyli w Photopea. A Ty, jeśli chcesz więcej poradników odnośnie grafik, zostaw suba i łapkę w górę. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Jak już jesteśmy na przeglądarce, wpisujemy photopea kropka com. Gdy już wpiszemy, znajdujemy się w tej aplikacji czy na tej stronce internetowej. Następnie klikamy nowy projekt, wybieramy sobie rozdziałkę, jaką byście chcieli. Ja w tym przypadku wybiorę tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Jak już utworzycie tą swoją białą kartkę, to dodajecie własne tło w plik, otwórz i umieść, a następnie wybieracie tutaj swoje tło. Jak nie macie swojego tła, abyście chcieli, to Wam podeślę w opisie link do paczki, z której ja dziś korzystałem. A więc jak już będziemy mieli wybrane tło, to rozciągamy je do kartki, żeby pasowało i nie było żadnych białych końcówek. Jak już dopasujemy, to klikamy w obręcz, jakby to można nazwać, to dookoła, a następnie przechodzimy do tutaj takiego kółko macie, tu jest takie kółko. Następnie klikamy barwa i nasycenie. Po kliknięciu tego możemy zrobić, żeby nasze tło było bardziej, nie takich kolorków lepszych, że będzie takie żywe nasze tło. Teraz ustawiacie tak tło, żeby pasowało pod was i żeby ładnie to wyglądało. Ja sobie ustawię na przykład tak dwadzieścia na dwadzieścia cztery będzie dobrze. Wtedy, jak mamy już ustawioną tą barwę na scenie, dobra, teraz przechodzimy do dodania swojej głównej postaci lub tego czegoś, co będzie odgrywało na waszej miniaturce czy grafice ważną rolę. Robimy to tak samo jak z tym tłem, czyli plik, otwórz i umieść, a następnie wybieracie swój plik z główną postacią. Ja mam ją akurat tu, zaznaczam, że confirm, a następnie daję rasteryzuj i prze-, przenoszę ją na samą górę. Po tym, jak mamy już ją przeniesioną na samą górę, a następnie daliśmy rasteryzuj, klikamy na klawiaturze W, a następnie klikamy w to białe tło. Jeśli wam się ben-, jeśli będzie wam się zaznaczyć takie tutaj dookoła, a macie białe, wpisujecie tutaj u góry sto procent, czyli po prostu sto, a następnie delete. I mamy usuniętą już całą dookoła białą warstwę. Teraz umieszczacie postać tak, aby pasowała wam na grafice. Mi akurat będzie ona pasować jakoś tutaj. Jak już mamy dodaną postać, trzeba jej dodać jakiś cień zewnętrzny oraz obrys. Dajemy, y, pra-, prawym przyciskiem myszy opcję mieszania a następnie obrys i tutaj sobie zwiększamy rozmiar, na przykład taki o, taki jest mi się podoba. Następnie cień zewnętrzny, tutaj możecie sobie użyć tego, co ja mam, też jest git. Jak już macie to zrobione, klikacie OK. Teraz by się przydało dodać jakieś napisy. To wybieracie tutaj T lub klikacie T na klawiaturze. Robicie takie coś, zaznaczacie taką długość jakby. I w moim przypadku wpisuję jak, tylko pierw sobie pogrubię czcionkę na sto dwadzieścia cztery na przykład i wpisuję jak zrobić. Nie podoba mi się ta czcionka, więc klikam sobie w to, tutaj sobie najeżdżam, klikam w to i wpisuję tutaj sobie moją czcionkę, czyli Product Sans. I najeżdżam na to, klikam jeszcze raz i klikam w moją czcionkę. Gdy już mam ją wybraną, daję sobie OK. Teraz wystarczy ustawić tak napis, żeby wam pasował. Mi akurat będzie pasował jakoś o, jakoś tak i trochę zaniżymy postać. O, tak mi będzie to pasowało. Następnie, co trzeba zrobić, żeby ten napis tak brzydko nie wyglądał? Klikamy w ten napis, prawy przycisk myszy, opcję mieszania i następnie dodajemy tutaj nakładkę gradientu, a następnie dodajemy tutaj swoje kolory, które nam się podobają. Mi się podoba akurat taki niebiesko-biały i ja tak po prostu go zostawiam. Dodaję cień zewnętrzny i obrys. Gdy już mamy to skończone, dobra, teraz trzeba dodać drugi napis, który będzie pod tym pierwszym. Robicie tak samo jak z pierwszym, czyli klikacie T, a następnie robicie taką tabelkę. Wpisujecie miniaturkę, no tak w moim przypadku jest. A następnie ustawiacie ją tak, aby wam pasowała. Mi pasuje i robicie tak samo jak z poprzednią, czyli opcję mieszania, cień zewnętrzny, nakładkę gradientu i tu sobie ustawiam akurat inne kolory. Ustawię sobie takie pomarańczowo-żółte. Gdy macie już ustawiony taki kolor, który wam się podoba, klikacie OK i również zaznaczacie w tym tekście obrys. Jak widzicie, mamy już cały napis zrobiony. Jest bardzo ładny. Możecie jeszcze się tu oczywiście pobawić w tych opcji, opcjach mieszania, ale to już od was zależy. Klikacie OK i teraz by się przydało dodać jakby ten znaczek Photopea na kartę i wpisujemy Photopea.
a następnie grafika i tutaj macie to pierwsze zdjęcie, co wam wyskoczy. Klikacie kopiuj obraz, następnie skrót klawiszowy C T R L plus V, C T R L plus V i mamy, i mamy tutaj, jak to można powiedzieć, nasz znaczek z Photopea. Teraz ustawiacie sobie go w wybranym miejscu. Mi akurat będzie pasował jakoś tutaj. Wy możecie ustawić sobie w ogóle inny obrazek i tak dalej, czy tam grafikę. Gdy już macie dopasowaną, klikacie w nią, następnie dajecie opcję mieszania i wybieracie cień zewnętrzny, zewnętrzna poświata. Ustawiacie sobie tutaj, jaka ma być ta poświata. U mnie będzie akurat taka jasno-niebieska, będzie dobra. Następnie jeszcze wewnętrzną poświatę możecie dodać, ale to już od waszego wyboru. I co by tu można jeszcze dodać? No i raczej to wszystko. I jak macie już ustawioną tą swoje style warstwy tej grafiki czy obrazu, klikacie OK i tak samo jak z tamtym. Gdy mamy już prawie połowę zrobioną, przyszedłby czas, żeby dodać strzałki. Wpisuję strzałka P N G. Klikacie, o, od razu w grafikę mi tu weszło. Klikacie w tą strzałkę, dajecie znowu kopiuj obraz, wracacie do Photopea, klikacie kontrol V, chwilka, kontrol V i mamy strzałkę. Ale ta strzałka ma tu z tyłu te biało-czarne, czy tam szare kwadraciki. Co zrobić, żeby ich nie było? Klikacie, e, W, następnie w strzałkę, klikacie C T R L C, C T R L V. Po dodaniu tej, po jakby wklejeniu tutaj drugiej strzałki, zakrywacie tą pierwszą i macie strzałkę. Ustawiacie ją w miejscu, w którym chcielibyście, żeby ona się znajdowała. Ja bym chciał, żeby ona się znajdowała na tym. Tak, o. Tak może gdzieś bardziej skręcimy nią. Tutaj zmniejszymy. O. Ja chciałbym, żeby się ona tak znajdowała. Gdy już sobie jedną ustawicie, przechodzicie jakby do znowu ustawiania kolorków tej strzałki i tak dalej. Klikacie opcję mieszania, cień zewnętrzny jak zwykle, nakładka gradientu i tu już wam podpowiada ze starej, starego napisu. Ale ja bym chciał, żeby w drugim było tutaj trochę, jak to można powiedzieć, ciemniejsze, więc sobie trochę ściemnia. Gdy już sobie trochę ściemniliście i macie gotową strzałkę, tutaj trochę ją można jeszcze poprawić. Gdy macie już gotową strzałkę, klikamy C T R L C i C T R L V. Po dodaniu, po zrobieniu takiej kombinacji mamy drugą taką samą strzałkę. Teraz, aby ta strzałka nie była w tą stronę, jak jest teraz, tylko żeby była odwrócona i pasowała pod ten znaczek, klikamy w, tutaj w, środ-, w środek, a następnie obróć w pionie. Ustawiamy ją tutaj tak fajnie, jak, żeby wam pasowała. Mi akurat będzie tutaj tak pasować, o, o tak mi będzie pasować. Więc tak zostawiam. Czegoś nam tu jeszcze brakuje. No czego? No na mojej miniaturce mogliście zobaczyć, że są tam, tam znaki zapytania, więc klikacie znowu tekst, dajecie znak zapytania, klikacie lewym przyciskiem myszy, opcję mieszania, nakładka gradientu, a następnie zmieniacie tu kolory, na które byście chcieli. Ja sobie dopasuję teraz do tej gó-, do tego górnego napisu tą strzałkę, żeby pasowała ładnie. Czyli może taką bardziej, o, taką strzałkę, żeby pasowała po prostu do tego napisu tu z dołu. Gdy już mamy, dodajemy sobie jej cień zewnętrzny. Tu możemy trochę zmniejszyć i trochę krycie. Gdy już mamy ją zrobioną, klikacie C T R Alt T. Po kliknięciu tego możecie sobie w dowolny sposób ustawić tą strzałkę. I ja sobie ją teraz ustawiam tak, aby mi się podobała. Mi się będzie podobała tak, o tak może w tym miejscu. Gdy już mamy ją ustawioną, klikacie C T R L C, C T R L V, a następnie Wam się znowu tworzy drugi znak zapytania. Ustawiacie go tak, jakbyście chcieli, czy tam swój napis i potwierdzacie. Gdy już macie to potwierdzone, klikacie na klawiaturze B, żeby dodać takiego glowu. Klikacie w to oto u góry, zmieniacie na to, a następnie wybieracie sobie tu rozmiar, jaki chcielibyście, żeby po prostu pogrubić tym glowem, czyli tą jasnością. Ale żeby dodać glow, trzeba stworzyć nową warstwę. Klikamy tutaj na dole, nowa warstwa, a następnie zmieniacie kolor. No, ja sobie zmienię na taki żółty, żeby zrobić glow strzałką. I jedziecie teraz po tych strzałkach, a następnie zmieniacie tu krycie na przykład na czterdzieści, czy tam na trzydzieści, o. Również, jak mogliście zobaczyć jeszcze na miniaturce, że ten żół-, tutaj ten żółty napis też był, był podjaśniony, więc robimy sobie taki, tak przejeżdżamy sobie po tym napisie, można powiedzieć. I mamy teraz też dolny napis podjaśniony. Byłoby trzeba też te znaki zapytania tak trochę dać im glowu. Więc zmniejszamy sobie tutaj trochę rozmiar.
I jedziemy po tych, po tych znakach zapytania. Jak widzicie, miniaturka jest już skończona. Jeśli Wam się odcinek podobał, możecie zostawić jeszcze raz lajka oraz suba. Jeśli nie będziecie wiedzieć, co macie zrobić, możecie napisać do mnie na Discordzie, do którego linka zostawiam Wam w opisie, a następnie tworzycie ticketa i ja Wam wszystko wytłumaczę. To by było wszystko w tym odcinku. Możecie wyczekiwać kolejnego odcinka. Dzięki i do zobaczenia.